Spójrz teraz na świeżo nalewaną żywą wodę. Zobacz te delikatne bąbelki. To nie dwutlenek węgla, tylko aktywny wodór. To właśnie on jest jednym z największych sekretów Aqua Tech 3.0. Wolny wodór działa jak najsilniejszy naturalny antyoksydant. Neutralizuje wolne rodniki, wspiera regenerację i dodaje energii. Dlatego ta woda naprawdę żyje i przynosi efekty, których nie da żadna inna.
Ok, w takim ustawieniu światła i kamery powinno to być fajnie widać, więc nalewam teraz do szklanki wody i już biegnę przed obiektyw, żeby Wam to pokazać. O, chyba widać. Widzisz, chodzi mi o to, że jest mnóstwo w niej bąbelków takiego wolnego wodoru i od dołu zaczynają one umykać ze szklanki. Woda na górze jest taka mleczna, a na dole jest przeźroczysta. O, i już wolny wodór uciekł ze szklanki, to znaczy nie w całości, ale na tyle, że już go nie widać.
Chcesz wiedzieć więcej? Zajrzyj na moją stronę internetową www.krzysztofmrozek.com do działu Naturalne Zdrowie. Mnóstwo bezcennej wiedzy znajdziesz również w moich pozostałych filmach. Dlatego serdecznie zachęcam Cię, by się z nimi zapoznać, a jeśli uznasz je za wartościowe, to wesprzyj moje starania serduszkiem, lajkiem, komentarzem lub udostępnieniem filmu. Nie zapomnij również zaobserwować mój profil, by nie przegapić kolejnych wartościowych treści. Pozdrawiam serdecznie, życzę zdrówka, radości i wolności.